No, mordeczki, bo tu ktoś mi podpowiada, że mam przecież orzeczenie i mam ten, no na orzeczeniu jest napisane i mam legitymację niepełnosprawnego, to mogę parkować gdzieś tam. No nie, bo żeby osoba niepełnosprawna mogła zaparkować na miejscu dla niepełnosprawnych, to muszą być takie przesłanki jak uszkodzenie wzroku, który powoduje to, że ciężko jest się samemu poruszać, uszkodzenie jakiegoś tam narządu, na przykład nóg, neurologiczne uszkodzenia. I teraz w ustawie z 79 roku o orzecznictwie, to jest punkt 9. <clears throat> Ja nie mogę się samodzielnie poruszać zgodnie z prawem, znaczy mogę, nie? Ale mi jest trudno, muszę korzystać z jakiejś tam pomocy, nie? Że tam pomagają mi ludzie i tak dalej. I spełniam takie przesłanki. Ale punkt 9 o orzeczeniu mówi o prawie ruchu drogowego, że nie wnoszę przesłanek do posiadania karty parkingowej. Czyli są takie jakby dwa sprzeczne prawa punkty. No. I to jest głupota moim zdaniem, bo na przykład osoba jakaś tam, która dobrze widzi, się samodzielnie porusza, tu tego, a ma jakieś tam powiedzmy trochę wadę wzroku, czy noga ją boli i ma tam powiedzmy coś od tego, od lekarza i ma już wskazanie, że ciężko jest się poruszać, do karty parkingowej, a osoby niewidome tam gdzieś korzystają z pomocy czyjejś i tak dalej, nie mają. Pozdro.